Kilkudziesięciu młodych ludzi przejechało ponad trzy tysiące kilometrów na rowerach. Przyjechali z różnych stron Polski. Z Pruszkowa wystartowało prawie trzydzieści osób.
Pomagacie w tym roku jednej z podopiecznych Fundacji Dzieciom zdążyć z pomocą.
Grupa Zdrowy Rower wyruszyła do Aten.
Dołączyć można na każdym etapie trasy. Wystarczy tylko rower, kask i dużo pozytywnej energii.
Podczas swoich rowerowych podróży zbierają pieniądze na cele charytatywne.
W upale na rowerze do Wilna. Ale Wilno to nie jedyny cel tej podróży.
Fajnie, fajnie, że młodzi ludzie coś chcą zrobić dla innych.
Zaczęły się w gimnazjum pierwsze, pierwsze dłuższe wyjazdy, natomiast później w liceum. W liceum była taka sytuacja, że dosłownie przypadkowo zgrałem się z jedną osobą z liceum Tomasza Zana, z Piotrem Łuczyńskim. I zaczęliśmy jeździć, zaczęliśmy jeździć, pierwsze dłuższe wyjazdy, pierwsze sto kilometrów w moim życiu i chyba jego też. No i tak zaczęła się wielka przygoda z rowerem.
Dawno, dawno temu byłem na wyjeździe rowerowym do Częstochowy i właśnie wtedy wpadł mi do głowy pomysł, że, że można pojechać gdzieś dalej samemu.
I zaczęliśmy zwiedzać Polskę. Byliśmy na rowerach w Krakowie, w Trójmieście. To był taki nasz sposób na spędzanie wakacji.
Zebraliśmy się w cztery osoby, tak, stwierdziliśmy, że warto zrobić coś więcej oprócz normalnej jazdy na rowerze. Pierwszy wyjazd e, z chłopakami, jechaliśmy chyba dwadzieścia pięć dni paneuropejską ścieżką rowerową, no i tak się zaczęło. Później stwierdziliśmy, że przy okazji jazdy możemy komuś pomagać. I tak się potoczyło.
Już wcześniej jeździliśmy na rowerze na dłuższe dystanse, byliśmy na przykład w Paryżu, ale te wyprawy były takie tylko dla nas, brakowało nam celu. Parę lat temu założyliśmy stronę internetową zdrowy rower kropka p l i od tego wszystko się zaczęło.
Na stronie publikowaliśmy materiały dotyczące wypraw rowerowych, artykuły z wypraw, relacje, zdjęcia. Szykowaliśmy właśnie kolejną wyprawę, wyprawę do Wilna i stwierdziliśmy, że zabierzemy naszych znajomych. Przy okazji pojedziemy komuś pomóc i będzie to wyjazd charytatywny.
Zawsze jest tak, że jeżeli jedziemy dla kogoś, to na pewno dużo nam to daje. Więc yy, każda góra, każdy podjazd, każde wycieńczenie, jeżeli jest w głowie myśl, że jedziemy dla kogoś, to to jest bardzo dużo.
Wyprawa w dwa tysiące dziesiątym roku dla Leszka Buczyńskiego to był taki punkt przełomowy dla naszej grupy. Bardzo dużo nam, bardzo dużo środków udało nam się pozyskać. Bardzo dużo zyskaliśmy dzięki temu i myślę, że bardzo pomogliśmy Leszkowi Buczyńskiemu, który został zauważony, wyszedł, że tak powiem, z cienia niepełnosprawności. Ktoś się do niego odezwał, ktoś do niego wyciągnął rękę i o to nam chodziło. E, zawsze jest to trudna wyprawa, tak? Każda wyprawa jest inna. Był Paryż, była Grecja, była Litwa, był Bornholm. Zawsze jedziemy dla kogoś. E, zawsze jest to inny poziom doświadczeń, zupełnie inny. Gdzie byśmy nie jechali, naprawdę na każdym kroku są różne doświadczenia. Bardzo dobrze jest, że jedziemy dla kogoś, bo, bo tam daje bardzo dużą motywację. Trudno jest prowadzić czasami taką grupę. Wiadomo, kiedy jedziemy w cztery osoby, e, problem jest mniejszy, jest mniej głów, mniej pomysłów, natomiast potrafimy się mocno pokłócić, bo jest czterech facetów o mocnych charakterach. Natomiast jeżeli chodzi o wyjazd open, jedzie trzydzieści osób, każdy ma inne zdanie, trzeba każdemu dogodzić. No i to jest trudne, to jest trudne.
Mieliśmy nawet propozycję z programu Opowiedz nam swoją historię. Co prawda nie pasowaliśmy tam do, do koncepcji swojego programu, natomiast myślę, że warto się było pokazać.
Występ w programie Opowiedz nam swoją historię w telewizji polskiej. Wydaje mi się, że to dla nas wszystkich było, było, było to niesamowite doświadczenie. Pojechaliśmy do Krakowa, zaproszono nas tam. E, powiem szczerze, że dla mnie to był niesamowity poziom stresu w momencie, kiedy malowali mnie w garderobie, w momencie, kiedy wychodziłem, kiedy przywitałem się z Michałem, te wszystkie światła, kamery, które tam krążą. To było coś niesamowitego opowiedzieć o nas. Szkoda, że nie wygraliśmy, natomiast myślę, że pokazaliśmy się z bardzo dobrej strony.
Że oglądałam program Wiśniewskiego i to był dziesiąty, siódmego października dokładnie. I, i akurat bodajże Kamil z waszej grupy był, opowiadał. I ja, ja dopiero, że tak powiem, od, ocknęłam się. I dotąd szukałam was, aż znalazłam i stwierdziłam, że, że napiszę, co będzie, to będzie, tak? E, napisałam. E, ja naprawdę do wielu organizacji pisałam, ale mówię, nie, ja się tak łatwo nie poddam i ja cały czas walczę.
Dorota nas zupełnie zaskoczyła i zaraziła nas swoim optymizmem. Więc stwierdziliśmy, że nie ma co czekać. Skoro jest osoba, która jest chętna do współpracy i ma tyle chęci i nadziei, to trzeba ją tylko wspierać. Tak zrobiliśmy.
Komunikować się zaczęliśmy mailowo, później e, na Facebooku. To był e, dwudziesty szósty kwiecień i to był ciepły dzień.
Spotkaliśmy się z Dorotą, widzieliśmy się po raz pierwszy na żywo i od razu się polubiliśmy.
E, Najważniejszymi rzeczami przy organizacji tych wyjazdów jest znalezienie mediów, e, dobór fundacji i organizacja samego wyjazdu.
A jak nie będziesz o tym głośno mówił, czy, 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 czy w gazecie, czy gdziekolwiek pisał o tym, to nawet nikt nie, nie będzie wiedział, że ktoś, ktoś e, potrzebuje na coś środki.
Rozpoczęliśmy szeroką akcję reklamową. Staraliśmy się pokazać w jak największej ilości mediów. Wiadomo, że to wpływa bezpośrednio na ilość zebranych pieniędzy, na ilość uczestników, sponsoringu i tego w ogóle, czy wyjazd się odbędzie, czy nie.
Pomaganie jest łatwe, bo um, wystarczy wejść na stronę internetową, wpłacić pieniądze i y, można od razu cieszyć się z tego, że się komuś pomogło.
Trafiliśmy do Radia dla Ciebie, e, to e, w sumie to jest e, głównie moja zas- zasługa, bo e, ja napisałam maila do osoby, która się zajmuje programem dla osób niepełnosprawnych.
Największym problemem jest zebranie ludzi, którzy pomogą nam w naszym przedsięwzięciu.
Z organizacją wyprawy wiąże się wiele problemów, między innymi finansowych. Dlatego najlepiej jest mieć sponsora. Natomiast żeby mieć sponsora, wypada mieć jakieś nagłośnienie i, i, i media, które będą się interesowały naszą wyprawą.
Powiem szczerze, że to nie jest łatwe. Trzeba walczyć, e, obrać dobrą technikę i nie naciskać. Pie- pierwszy podstawowy, e, podstawowa sprawa, nie naciskać, bo po prostu ta osoba będzie się buntować, a nic, nic nie uzysk- nic nie uzyskasz.
Ważniejsze. Natomiast ze strony organizacji myślę, że są dwie szkoły. Jedna szkoła mówi, żeby zorganizować wszystko co do joty, tak? Każdy nocleg co do godziny, jedziemy tyle i tyle kilometrów. Natomiast ja wolę trochę improwizacji. Mamy mniej więcej noclegi, natomiast dużo improwizujemy. Jest większa frajda po prostu. Jedziemy na rowerach, tak to ma być wycieczka, a nie, a nie jakieś koszary, wojsko czy, czy szkoła.
Samochód techniczny jest najważniejszą rzeczą, bo osoby, które nie mają sakw, mogą jechać z nami.
No i co wyjazd, co wyjazd są, bardzo, są, są małe problemy, tak? Są małe problemy ze zbiórką pieniędzy, są problemy ze znalezieniem pieniędzy dla nas, dlatego że to, co robimy, wymaga bardzo, bardzo dużych funduszy.
Przed startem jest niesamowicie dużo roboty. Organizujemy samochód techniczny na jakąś godzinę, ustawiamy ludzi na jakąś godzinę konkretną. W to samo miejsce oczywiście media.
Jak zaczynasz walczyć, to, to widać sens dal, dalsze, dalszego działania.
Wszystko było zorganizowane tak jak należy i pojechaliśmy bardzo gładko. Wystartowaliśmy, było, no, było trochę zimno, ale myśmy się szybko rozgrzali, bo w sumie razem raźniej.
Byłam na, na starcie i to, to naprawdę był dla mnie osobiście bardzo ważny dzień.
Przyjechała Telewizja Polska, która musiała być wcześniej, dużo wcześniej, zanim przyjechałem.
W momencie startu jest takie uczucie, nie wiem, ekscytacji, że zaraz ruszamy, zaraz będziemy jechać i <laughs> czeka nas jakaś daleka wyprawa, więc wszyscy są podekscytowani. No a jednocześnie też towarzyszyła nam to te, telewizja, na starcie była Dorota, mogliśmy wszyscy ją zobaczyć na żywo. Um, I też, też to było właśnie miłe, że byliśmy eskortowani przez policję do granic Pruszkowa. Potem mieliśmy relację na żywo.
Wspierałam e, grupę, która jechała e, grupę, która jechała mi pomóc, tak?